Zbiera chodzi, zbiera gary, wszystko.
Ja zobaczę, czy ten. Jacek do nas idzie, nie?
To nie przepadają.
Kurwa, chciałem podlać, a tak jak nie miałem otwarty, to myślałem, że polecę i konia do góry. To Jacek to tak trochę te drzewa jeszcze zbierał, wiesz, ale ja tak w szczerym polu, to polu nie.
No siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza u Jacka Recyklera. Tak jak widzieliście przed chwilą, yy, tak się działo wczoraj, tak się działo wczoraj. Przeszedł, jakby to powiedzieć, nie jakieś tam tornado, huragan czy coś, ale to był wiatr taki wstępujący, on się nazywa downburst. <laughs> On potrafi zrobić większej, większej szkody niż tornado, czy jakaś yy, trąba powietrzna, czy coś innego. Działo się, naprawdę działo się. Tutaj pół osiedla nie ma prądów. Mają są domy, gdzie pozwalało dachówki, jakieś tam dechy pozrywało z dachów, poprzewracało ludziom <laughs> no wiele rzeczy, no naprawdę szkód narobiło, nałamało drzew na skrzyżowaniach, na wszędzie tu nie było. W zasadzie praktycznie jak wjechać do nas na osiedle, <laughs> druty wisiały nad drogą, ale jak możecie zobaczyć, <laughs> bunkier cały, no bunkier cały, ja tak się bałem, że go poderwie i poleci, ale yy, metoda, <laughs> metoda przewiewu jest działająca, sprawdziła się niesamowicie. Wiecie, co się stało? Tylko, tylko rozdarł się <laughs> jeden suwak i już jest powiązany. Niech jest tak przewiewnie, niech jest tak przewiewnie. Mówię, u nas tu złamało kawał wierzby, cztery, cztery drzewa za drugim garażem, sosnę na podwórku. Oczywiście położyło wszystkie warzywa, <laughs> zostały tylko te, <laughs> zostały tylko te pod ziemią. Tego nie ruszyło. Woda płynęła, zobaczcie, <laughs> możecie zobaczyć. Woda płynęła tutaj środkiem, a wiatr jak zacinał, deszcz jak zacinał, <laughs> to woda była na stole. Ale żyjemy wszyscy cali. Z powiatu tutaj naszego tam kilka osób trafiło do szpitala, bo i mówię, pospadały drzewa na samochody. No działo się, działo się, działo się. Druga taka moja burza, <laughs> druga taka moja burza w życiu z downburstem. Troszkę tam powiedzmy, że interesuje się meteorologią, pogodą, bo to taki tam <laughs> drugi, jakby powiedzieć, konik, o którym ja tutaj yy, nie wspominam. Wiem, dobra, dużo gadam, yy, odcinek o złomie, yy, a ja o pogodzie, no ale działo się, więc opowiem. Yy, No, opowiem, opowiedziałem w zasadzie. No, no jeszcze tak wiecie, <laughs> emocji trochę jest tam. Yy, posprzątane, porządek zrobiony. Yy, mówię, najważniejsze, że wszyscy cali. Mam nadzieję, że tam yy, nikomu się jakaś poważna krzywda gdzieś tam yy, w powiecie nie stała. Yy, powiem wam jeszcze taką <laughs> ciekawostkę. Zawsze jak przychodzi alert R C B, nigdy nie ma u nas burzy, nigdy nie ma tych wiatrów. Yy, wczoraj nie było alertu R C B, więc, yy, ale wszystkie wyliczenia numeryczne, <laughs> prognozy, wszystko na to wskazywało, że coś takiego będzie. My tutaj byliśmy przygotowani, można powiedzieć, yy, chwilę przed, bo to było wiadomo, że coś takiego się stanie. Yy, I stało się. Dobra, yy, żeby nie gadać za dużo. Yy, są fanty złomowe. I jest co, <laughs> jest co, gorąca osiemnastka, <laughs> gorąca osiemnastka w moim bunkrze. Osiemnasto, <laughs> osiemnastokilogramowa paczka, yy, tak jak mówię, gorąca dziesięć <laughs> i osiem, gorąca osiemnastka, <laughs> gorąca osiemnastka na bazie. Zaraz się będę brał za nią, zaraz ją rozbieram, <laughs> zobaczycie yy, całą golusieńką, yy, ale to już za chwilę. Najpierw się pochwalę wam fantami złomowymi, no ile tym się da pochwalić. <laughs> No da się, dobra. Yy, stojak taki kominkowy, wiecie, na łopatkę, szczotkę <laughs> i jakąś tam haczkę do popiołu. Taki dosyć masywny, dosyć masywny. No wygląda mi na jakąś taką, no na pewno nie marketówkę, <laughs> na pewno nie marketówkę, bo marketówki to są raczej z dmuchanego takiego metalu, aczkolwiek mogę być w błędzie. Ja się obstawiam naprawdę na jakąś taką kowalską robotę. No fajny gadżet, gdzieś przy starym kominku super będzie wyglądał. No reszty nie było, było tylko to. Yy, z drobnicy. Na zdrobnicy <laughs> też nie poszalało, <laughs> nie poszalało na tym złomowisku. Stanleyowskie, stanleyowskie nożyce do blachy. Mm, niemieszkowy, niemieszkowy warnik, achtu, achtu, <laughs> coś tam, nieważne. Młotek, młotek ciesielski, to też ze złomowicha. Wpadło jakieś dłutko, znowuż bez rączki, z elektroniki, tylko A T X dzisiaj zabrałem. Więcej nie było, ale wczoraj widzieliście <laughs> całą paczkę elektroniki, więc ile tej elektroniki można mieć? <laughs> Całą masę. Ile by się chciało, tyle by się chciało. Dwa, dwa dziurkacze <laughs> będzie dziurkowane. Jeden oczywiście zostawiam u siebie, bo jeden już mam troszkę inny. Jeden zostawię u siebie na bazie, drugi pojedzie z pewnością ze mną na pchli targ. <laughs> Także jest coś fajnego, to cieszy. I no może ciekawostka, nie ciekawostka, stan słaby, ale jest, ale jest.
Oliwiarka, olejarka P K P, tak? <laughs> Może jestem w błędzie, może nie, ale według mnie jest to oliwiarka P K P. P K P. No nie ma, nie ma jednego koreczka, kawałek łańcuszka zostało, no i, no i drugiego koreczka też nie ma, ale dalej fajny gadżet dla miłośników, jakby to powiedzieć, no kolei, bo to gadżet P K P polski, <laughs> czy jak go tam zwać. Troszkę wgnieciona, troszkę skorodowana, nieważne, do oczyszczenia i na półeczkę. Nie wiem, czy dla siebie, czy trafi się jakiś <laughs> miłośnik P K P. <laughs> Także tyle, tyle ze złomowicha dzisiaj się udało przytachać. A teraz co? No i teraz trzeba <laughs> rozebrać gorącą osiemnastkę od Tomka. <laughs> Tomku, z góry ci dziękuję. Co? No zaglądamy. Powiem wam, że ja wiem tylko tutaj o jednej rzeczy, która jest. No, jakieś duże żelazko. <laughs> Tyle mogę wam powiedzieć na razie. Na resztę zobaczycie yy, razem ze mną. No to no, coś na rozbiórkę, yy, przełączniczki, jakieś tu lampki pewnie były, ale to pójdzie, to pójdzie raczej na demontaż. Nie wiem, czy to jest jedno, nie, to nie jest jedno. Yy, do tego jest lampka, yy, no brak jakiejś podstawki, ale to do dorobienia, yy, z pewnością, <laughs> z pewnością coś się z tym pomyśli. Zobaczymy, yy, co tu mamy. Co tu mamy? Wypełniacze paczki. I co to jest? Czy to jest to, co jest na... No to, to, to samo, to co na opakowaniu. Yy, <laughs> nie wiem. <laughs> Nie znam się, jakiś laser, coś takiego. Yy, no powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia. Ale to się obada. To się sprawdzi. <laughs> Zobaczymy, co to jest. No nie wiem, w tej chwili nie będę zmyślał. Flunk, runk, ang, runk, runk, runk. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. Yy, jeszcze jeden jakiś przełącznik. To by było no tyle chyba z przełączników. No nie. Tu jakieś zawiniątko, ale to zobaczymy yy, za chwilę. Patrzmy dalej. No też nie mam pojęcia, co to jest. Coś tu mogło być. Jeszcze? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Napchli targ. <laughs> Jako elektronika. Yy, mamy jeszcze jeden przełącznik. No zobaczcie te żelazko. Ja pierdolę. To waży, <laughs> to waży dziewięć kilo. <laughs> To waży dziewięć kilo. To było pewnie na prąd. Nie wiem, czy my z Tomkiem zastanawialiśmy się, czy to jest jakaś yy, samoróbka, czy takie żelazka w ogóle były. <laughs> No weźcie, wyobraźcie sobie teraz taką kobitkę małą, gdzieś gospodynię domową, która waży czterdzieści kilo, gdzie ona ma takim żelazkiem <laughs> pościel prasować? Nie, nie mam pojęcia. No żelazko kozackie, cudowne. Ono trafi do mnie na regał, bo to jest coś yy, nietuzinkowego. <laughs> Muszę puścić <laughs> coś, co ja, coś, co ja lubię. No, z tymi regałami myślę bardzo mocno, może już na dniach, ale nic nie obiecuję, żeby nie było potem jakiegoś rozczarowania. To chyba od tych przełączników kawałek.
Hmm. Coś jeszcze w tym pudełku? No w tym pudełku jeszcze te przełączniki rozsypane. Pudełko puste, mam tutaj zawiniątko. No ja już po dźwięku, <laughs> ja już po dźwięku rozpoznaję, że to będą jakieś narzędzia. A cóż za narzędzia? Czaderski. Tomku, zajebiaszczy klucz. Yy, to trafia do mnie na półeczkę oczywiście. Czyli no widzicie, no dwa fanty, dwa fanty z tego są nie do oddania. I klucze, narzędzi, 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 jeszcze raz narzędzi potrzeba jak najwięcej. Ja mówię o tych narzędziach, bo ja mam zawsze zbyt, zawsze mam zbyt na te klucze, yy, w szczególności te nasze polskie R W P D, no super, trzydzieści sześć, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa. Yy, co tu jeszcze dalej mamy? Jakiś klucz rowerowy, yy, oczkowy, dwustronny. Kolejny trzydzieści sześć, trzydzieści. I coś tu jeszcze mamy. Yy, nasadkę taką długą. Co to za rozmiar? Yy, dziesiąteczkę, dziesiąteczkę, ale taką przedłużaną. Także fajna sprawa. No i jeszcze te, jeszcze te zawiniątko, jeszcze te zawiniątko. Co tu mamy? Co tu mamy? O, jakiś omomierz, omomierz chyba tak mi się wydaje. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Pozdro dla wszystkich siedemdziesiątego drugiego. Made in Poland. Na targ jak najbardziej. I radio, Radio Gogo. <laughs> To mam nadzieję, że nie umane. <laughs> Że nie umane. No nie wiem, ale też zabieram na plitark. Ja się na radiach całkowicie w ogóle absolutnie i totalnie nie znam. Na złomowisku radia, powiedzmy, że nowszego typu pomijam, pomijam całkowicie. Tu z całym okablowaniem zabieram tylko te safari, jakieś tam stare takie radia, naprawdę, które wiem, że nawet jeżeli są uszkodzone, <laughs> to są coś warte. No i tyle, no i tyle. <laughs> I ja zadowolony <laughs> ogromnie z żelazka. Naprawdę, naprawdę kawał buca. No co, Tomku, Tomku, zobacz. <laughs> Jeżeli oglądasz, <laughs> zobacz, <laughs> cała paczucha dla ciebie już tam czeka. Także widzicie, no, towar, który wczoraj przyjechał, za kilka dni, za kilka dni wyjedzie stąd. <laughs> Przyjeżdża za to następny <laughs> i o to chodzi, handel wymienny, towar musi trafić w miejsce docelowe, a tymczasem co? No trzymajcie się, spokojnego i miłego, do następnego. Heja.